Cześć, witam Was serdecznie, jestem w sklepie Miller. Tutaj mamy gry komputerowe. Proszę bardzo, z samego końca. Switche. Filmy DVD po drugiej stronie. Tam Blu-ray na drugiej półce. Ale mamy też tutaj płyty winylowe. Zaraz zobaczymy, co tutaj można znaleźć. Tutaj kolejne regały z płytami CD.
Sag's durch die Blume mit Müller Mobile.
Muzyka niemiecka.
Profitiere von unserem neuen günstigen Tarif ab 7,99 € im Monat, großem Datenvolumen sowie einem Zusatzangebot deiner Wahl, wie zum Beispiel Gymondo.
Tutaj muzyka dla dzieci, cały wielki regał kolejny. I wiem, że były tutaj również płyty winylowe. Na drugiej półce, jak widzicie, heavy metal, alternatywa. Tutaj kolejne country. A my szukamy winyli.
Von Focus Money und sind Preissieger 2023 in der Branche Drogerie.
Szukali i znaleźli, moi drodzy. Płyty poukładane alfabetycznie. No i zobaczymy, co i za ile w tych sześciu koszach.
Genießen Sie unsere Drogerieproduktvielfalt zu tollsten Preisen. Jetzt hier in der Filiale und online auf müller.de.
Tak, w sześciu koszach płyty winylowe.
Wir wünschen Ihnen viel Freude beim Einkaufen und Sparen beim Testsieger.
Sklep wielobranżowy Miller. No i zobaczymy, co tutaj jest. Nie będzie lepiej patrzeć przez kamerę. Proszę bardzo, Adele. 25 euro. Abba Voyage 15. Fajnie, bo jest przecena. Może sobie kiedyś tą płytę nabędę. AC/DC, wszystko reedycje. Przecena z 27 na 22. Tutaj jest za 30 koncertówka. Tutaj kolejna. No to wiadomo, że to reedycje. To szybko się przeleci, bo to Arctic Monkeys, widzę Louis Armstrong 180 gram na kolorze. May, tego nawet nie znam, to są jakieś niemieckie tematy. Black Keys, David Bowie, Heroes 28, Black Sabbath 4, szkoda, że nie. Swirl, Beatles, Black Sabbath, Master of Reality, reedycja, wszystko niestety. Heaven Hell 35, no cena moim zdaniem trochę przesadzona. Znowu czwórka. Tutaj o, wszystko fajne, tylko że to wszystko nowe. Bon Jovi, no tak, też przy okazji wydania płyty w kwietniu, proszę, Beatlesów, trochę Beastie Boys, pomieszane. Ziggy Stardust, David Bowie. Nie mam tej płyty, szukam w epoce.
Beatlesi. Biały album. Warto kupić reedycję chyba, żeby skompletować oryginał. Jedynka. Black Sabbath 25. Proszę bardzo, epoka kosztuje w granicach 10 euro tutaj. Ceny są mocno przesadzone moim zdaniem. Cigarettes After Sex. Ciekawe. <clears throat> Tu jakieś włoskie utwory na kolorze. Grupa Chic, Phil Collins, Creedence Clearwater Revival, Eric Clapton. 24 euro. O, dobra cena jak za płytę, za dwa LP-ki. No bo to czasami warto się przejść, by zobaczyć właśnie generalnie na nowości. Tutaj też Eric Clapton kolejny w kolorze, Limited Edition 22. Crosby, Stills, Nash and Young. The Doors, LA Woman, nówka 20. Reedycja. To są mi rzeczy kompletnie nieznane. Mark Knopfler, Dire Straits, składaneczka, bardzo fajna. Deep Purple in Rock. W Polsce 17 października, przypominam. Depeche Mode.
Jetzt noch mehr sparen mit der Müller App.
Składanka.
Ihrer digitalen Kundenkarte mit Blütensammelprogramm, attraktiven Coupons und Gewinnspielen.
Chyba tu są trzy longi. Cena o tym świadczy, 40.
Zahlen Sie mobil und sicher mit Müller Pay und schonen Sie mit dem digitalen Kassenbon die Umwelt.
Depeche Mode Ultra 28.
Jetzt gleich kostenlos die Müller-App im App oder Play Store herunterladen und einen gratis Coupon der Müller Eigenmarken sichern.
Dire Straits, The Doors, Strange Days 20. Dire Straits 1. Tu jest ciekawa składanka Doorsów, szukam też w wydaniu epokowym. Violet Scenes from the... Tak, Dr. Dre, Patrick Swayze, Dirty Dancing. Depeche Mode 101. Szkoda, że reedycja. Jedynka grupy The Doors. Ronnie James Dio, 30 euro. Daft Punk kolejny. To jest bardzo dobra płyta, 28. Daft Punki kolejne. Lana Del Rey. Kolejni Doorsi. Morrison Hotel. Przykład. 28 euro, 20 kosztuje epoka. Violator Depeche Mode. I ciekawostka, bo bezcenny. Depeche Mode. Memento Mori 50. No tak, to co chciałbym to drogie. Dire Straits, Brothers in Arms.
Dalej Eagles, Hotel California. No widać, że w tego typu sklepach, słuchajcie, no są te płyty, te klasyki, owszem, Eminem, proszę bardzo, Curtain Call, ale to są rzeczy naprawdę popularne. Tego nie warto inwestować w reedycję. Falco, Fleetwood Mac, The Dance. Nie wiem, czy to jakiś składak. Też by mogło być. Remorse oczywiście. Nelly Furtado, Fleetwood Mac. Proszę bardzo. Tam niżej będą, w następnych literach będą ciekawe The Fugees, Foo Fighters. 28, ale to wszystko mówię re. Składanka grupy Foreigner na 40-lecie. Albo też 40 najlepszych utworów. Nie wiem, nie siedzę w składankach. American Idiot. Ktoś mnie pytał o tę płytę ostatnio. Proszę bardzo. Cena 25 euro. Appetite for the Destructions. Niestety już ze zmienioną okładką. Nie ma to nic wspólnego z oryginałem. Greta, Guardian, Greatest Hits, Guns N' Roses, kolejny Green Day, 20 euro. No, ostatecznie można byłoby dać Green Day. Kolejna rzecz. Soundtrack Guardians Galaxy. Proszę bardzo. Dość dobry soundtrack tego filmu. Gorillaz. Guardian na kolorze.
Hurra! Müller wurde ausgezeichnet zum besten Händler des Jahres in der Kategorie Spielware und Parfümerie.
Tego to nie znam w ogóle. Tutaj też jakieś składanka Jimiego Hendrixa.
Entdecken Sie unser großes Spielwaren- und Parfümeriesortiment gleich in der Filiale und online auf müller.de.
Podejrzewam, że byłaby możliwość zamówienia płyty, ale niestety nowej. Iron Maiden, Piece of Mind 22 nowa. Ja mam oczywiście wydanie epokowe, kolejni Ironi. No tutaj to już by pasowało mieć. Zobaczcie, to co chciałbym mieć, to już jest drogie. 43 euro niestety. Tutaj kolejna za 30, ale też niezły kolos. Widać, że to jest kilka, kilka płyt. Number of the Beast, płyta, której szukam do dzisiejszego dnia w epoce. Tutaj oczywiście mamy Seventh Son, Powerslave, no to są podstawowe płyty Ironów, proszę bardzo, Somewhere in Time. Tutaj jest Killers, drugi album, bardzo dobry, o, wszystko w epoce. Unknown Pleasures, Joy Division.
Szkoda, że nie ma Closera. Closer będę miał niedługo w wydaniu epokowym. Jamiroquai, Michael Jackson Thriller na Picturze. 30 tylko dlatego, że Picture. Bad. Bad. Jurassic Park. Elton John to mniej. Tutaj kolejny Thriller. Dangerous na Picturze. Dwa LPki, 40 euro. Nie chciałbym wiedzieć, jak to gra. Tutaj jest wersja zwykła, 27. Kraftwerk Autobahn. Tutaj Kraft Club. Cargo. To rzeczy już mi kompletnie nieznane. Kill Bill. No i moi drodzy, tu żeśmy przejrzeli. Tutaj są jeszcze płytki. Więc ja patrząc... O, tu nawet coś widzę doszło. Minutes. Lindenberg. A, tu będzie Lynyrd Skynyrd, widzę. No to tu będą też ciekawe płyty, bo pewno Linkin Park kolejny, Meteora. Nie będzie ciężko teraz filmować, słuchajcie, bo jednak jestem piętro niżej, jeżeli chodzi o te płyty, więc ja sobie to może na spokojnie przejrzę. Albo w ten sposób. Led Zeppelin, proszę bardzo. Linkin Park, dwójka, czwórka. Szkoda, że to wszystko nowe. Tu jakaś 10-calówka Limited Edition, 10 cali, płyta 32 euro. No, nie skomentuję. Chyba tylko dlatego, że jest 10-calówką. Legend Bob Marley, Curtis, Motorhead, też podstawowe płyty.
Jetzt noch mehr sparen mit der Müller-App.
Metallica.
Kundenkarte mit Blütensammelprogramm, attraktiven Coupons und Gewinnspielen.
Metallica. Macie przykład. Reedycja 50, oryginał 70 euro.
Die Umwelt. Jetzt gleich kostenlos die Müller-App im App oder Play Store herunterladen und einen Gratis-Coupon der Müller.
Tutaj Kill 'Em All, Master of Puppets, kolejne rzeczy. Hej! Zobacz, Filip, ile płyt. Popatrz. Nirvana czarna. O, tutaj mam małego pomocnika. Oczywiście New York, Nirwany 30, Pearl Jam pierwszy. Wszystko nowe. No macie młodego mojego syna na plecach. Siedzi mi w tej chwili i utrudnia przeglądanie. Pink Floyd, Division Bell. Są te nowe The Wall.
Tutaj jest coś ciekawego. Aha, to jest ten nowy Dark Side. Nie, to nawet się na to nie patrzy. No i tutaj oczywiście klasyczny Dark Side of the Moon. Dobrze, moi drodzy, kolejne rzeczy. Queen. Bohemian Rhapsody. Kolejna rzecz, która by mnie interesowała. 30 Night at the Opera. Greatest Hits 2. Szkoda, że nowa. Queens of the Stone Age. O, i mamy Angry Rolling Stonesów i mamy nowy album. Mamy nowy album, moi drodzy, 37 Hackney Diamonds. No szkoda, że nie potaniało. Myślałem, że będzie jakaś przecena. Red Hot Chili Peppers, Rammstein, Muta. Kolejne, kolejne, moi drodzy, Stones, Rage Against the Machine. A tutaj coś jest? Stones. Grrr Life, a to też Rolling Stonesi. Rage Against the Machine. Tej pani nie znamy. R.E.M. Red Hot Chili Peppers, Ramonsi, Red Hoci. Kolejni. No to powiem wam, że szału nie ma. Szału nie ma. Ale zobaczcie, reedycja czarnej Metaliki. Tylko 20 euro tańsza od oryginału. Mamy ostatni kosz. Mamy ostatni kosz. Moi drodzy, Sinatra, Smith, Harry Style. Tutaj już nic nie będzie, mi się wydaje. To można od razu przelecieć. Co to jest jeszcze? Jakieś ciekawe rzeczy są. Series. Nie wiem, a ten Tears for Fears, Rule for World. No mówię, no widać po prostu niestety ten Tool. Proszę bardzo, no fajnie, że chociaż jeden się znalazł. Bananek też w reedycji 30. No jak widzicie, średnio jest to 20-30 euro od płyty. Dlatego co mogę powiedzieć? Roger Waters. No niestety, dla mnie nie opłaca się kupować reedycji, dlatego że epoka jest epoką, brzmi dużo lepiej i jest dużo tańsza. Pozdrawiam.